Cześć kochani! Dziś kolejny film z serii science fiction. Można tak powiedzieć, że science fiction, bo coś, co jest niemożliwe do wyobrażenia sobie, a stało się do zobaczenia, jest ciężkie do opisania. Mówię to w poprzednich filmach, że ogólnie zastanawiałam się nad nakręceniem tych odcinków parę lat. Parę lat, ale dziś przyszedł taki dzień, że stwierdziłam, że kurczę, czemu nie podzielić się czymś, co było tak piękne, co było tak niewyobrażalne do opisania, próbować to ubrać w słowa, opisać, żebyście wiedzieli o tym, jak piękna jest nasza rzeczywistość, w której jesteśmy, ale tak naprawdę ta rzeczywistość, w której jesteśmy, nie jest naszą rzeczywistością. Spróbujcie sobie to wyobrazić, widzieć niewyobrażalne, chociaż jeżeli to nie można sobie tego wyobrazić, to no jest to ciężkie. Ale wspominając już o tym science fiction, to powiem tylko tyle, że czy widział ktoś z Was może energię, powietrze? Słyszałam, że jednak są ludzie, którzy widzą aury, ale tutaj nie chodzi o aury, a bardziej o... trudno powiedzieć. Myślę, że może znajdzie się osoba, która będzie mogła wyjaśnić mi takie zjawiska i być może jest na takim etapie, że wie, o co chodzi. Słuchajcie, i to tak, nie zdarzyło mi się to w trakcie medytacji, może ze dwa razy, ale to wtedy byłoby do wyjaśnienia ze względu na to, że człowiek jest wtedy skupiony, jest ten umysł taki wyciszony i jesteśmy w stanie poczuć, zobaczyć dużo więcej niż widać gołym okiem. Ale słuchajcie, w momencie, kiedy byłam w pracy, stałam sobie patrząc w niebo i myślałam, że mam problemy ze wzrokiem, aczkolwiek mam, ale to nie było złudzenie optyczne, na pewno nie. Bo zdarzyło mi się to później jeszcze kilka razy. To była jakby fala, jakby wir, który był przeźroczysty, czyli wyglądał mniej więcej jak woda, ale był w różnych kształtach. W zależności od tego, pod jakim kątem spojrzałam, tak widziałam inny kształt.
Ciężko jest mi to opisać, ale wyobraźcie sobie wodę, która jest po prostu na wysokości nieba i która wiruje w różnych kierunkach, tworzy tunele, tworzy fale. Jest to tak niesamowity widok. Przyglądałam się temu około kilku minut, jak to się wszystko zmieniało. Byłam tak zafascynowana, tak z niedowierzaniem na to patrzyłam, ale z drugiej strony nie przeszkadzałam temu. Nie przeszkadzałam. Później już musiałam wrócić do pracy, więc odeszłam od tego, ale ten widok mi został w głowie. Dlatego dzisiaj z Wami dzielę się tym, bo to, co widziałam tyle razy, coś, co widziałam i czułam w życiu, chciałam się podzielić, bo wielu z Was może nie wie o tym, że w momencie, kiedy nasza głowa jest w totalnym spokoju, możemy zobaczyć, możemy poczuć dużo więcej i to jest tak fantastyczne, że wtedy wszystkie inne rzeczy odchodzą zupełnie na bok i jesteśmy w stanie wyciszyć się na tyle, żeby poczuć siebie i pamiętać o tym, że my jesteśmy tutaj po to, żeby doświadczać, żeby poznać samych siebie i zwolnić trochę, nie gonić za tym, co tak naprawdę jest mało ważne. My sami jesteśmy najważniejsi tu i teraz. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów. Jeżeli ciekawią Was treści, zasubskrybujcie kanał. Będziecie mogli otrzymywać więcej, raczej powiadomienia z treściami, które wystawię na kanale. A teraz zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z serii Zobaczyć niewyobrażalne. A teraz życzę Wam miłego dnia jak zawsze i do zobaczenia. Pa!